Dla osób starszych ważne jest zachowanie ostrożności przy łączeniu owsa z niektórymi produktami, ponieważ choć jest to zboże bardzo pożywne, pewne mieszanki mogą okazać się niekorzystne dla zdrowia. Mimo że miliony ludzi codziennie spożywają owsiankę, niektóre połączenia mogą powodować dolegliwości trawienne, wpływać na poziom cukru we krwi, a nawet zmniejszać wchłanianie niezbędnych składników odżywczych na tym etapie życia. Jednym z połączeń, którego zaleca się unikać, jest owies z rafinowanym cukrem lub miodem. Przetworzony cukier wywołuje szybkie skoki poziomu glukozy, a w połączeniu z naturalnymi węglowodanami zawartymi w owsie może przeciążać system regulacji cukru w organizmie. Jest to szczególnie niebezpieczne dla osób starszych, które często wykazują większą oporność na insulinę. Choć miód jest naturalnym słodzikiem, zawiera fruktozę i glukozę, które działają podobnie. Ponadto zarówno miód, jak i rafinowany cukier mogą osłabiać korzystne działanie błonnika zawartego w owsie, ograniczając jego pozytywny wpływ na kontrolę cholesterolu i zdrowie jelit. Takie połączenie może również powodować wahania poziomu energii, prowadząc do uczucia zmęczenia kilka godzin po spożyciu. Dla osób z cukrzycą lub stanem przedcukrzycowym, częstymi w podeszłym wieku, taki nawyk może dodatkowo utrudniać kontrolę poziomu cukru we krwi. Kolejną kombinacją wymagającą ostrożności jest owies z owocami kwaśnymi, takimi jak pomarańcza, cytryna, ananas czy kiwi. Choć owoce te są doskonałym źródłem witaminy C i innych składników odżywczych, spożywane razem z owsem mogą powodować dolegliwości trawienne, szczególnie u osób starszych z wrażliwszym układem pokarmowym. Kwasowość tych owoców może utrudniać trawienie błonnika zawartego w owsie, wywołując gazy, wzdęcia, a nawet biegunkę. Kwas cytrynowy może również ograniczać wchłanianie ważnych minerałów, takich jak żelazo, cynk i wapń, kluczowych dla utrzymania mocnych kości i zapobiegania anemii. Połączenie wysokiej zawartości błonnika w obu produktach może dodatkowo przeciążać układ pokarmowy. Osoby cierpiące na refluks żołądkowo-przełykowy mogą doświadczać nasilenia objawów, ponieważ kwasowość sprzyja podrażnieniu i zaburza produkcję enzymów trawiennych potrzebnych do właściwego wykorzystania składników odżywczych. Ponieważ z wiekiem trawienie staje się wolniejsze, unikanie drażniących połączeń jest kluczowe dla zachowania dobrego samopoczucia. Trzecim problematycznym połączeniem jest owies z pełnym mlekiem.
Choć wiele osób uważa je za tradycyjne i zdrowe, u osób starszych może powodować dolegliwości. Pełne mleko zawiera tłuszcze nasycone, które są trudniejsze do strawienia, a nietolerancja laktozy nasila się wraz z wiekiem, co dodatkowo utrudnia trawienie i może powodować dyskomfort. Owies, jako produkt bogaty w błonnik, może być ciężko strawny, gdy łączy się go z pełnym mlekiem. Taka kombinacja może spowalniać trawienie, wywołując uczucie ciężkości, gazy i przedłużające się dolegliwości brzuszne. Co więcej, pełne mleko może utrudniać wchłanianie żelaza, minerału kluczowego w profilaktyce anemii, często występującej u osób starszych. Należy też pamiętać, że to połączenie znacznie zwiększa kaloryczność posiłku, nie dając proporcjonalnych korzyści odżywczych, co sprzyja niechcianemu przyrostowi masy ciała. Dla osób z podwyższonym cholesterolem, częstym w podeszłym wieku, spożycie pełnego mleka może dodatkowo podnosić poziom cholesterolu LDL, złego. Laktoza, jeśli nie zostanie odpowiednio strawiona, może fermentować w jelitach, powodując wzdęcia, gazy i zaburzenia funkcjonowania układu pokarmowego. Wiele osób uważa takie połączenie za zdrowe śniadanie, jednak granola dostępna w supermarketach często zawiera duże ilości dodanego cukru, rafinowanych olejów i konserwantów, które mogą być szkodliwe, zwłaszcza dla osób z wolniejszym metabolizmem, typowym w starszym wieku. Połączenie takich składników z owsem tworzy posiłek o bardzo wysokiej kaloryczności i dużej ilości cukru, co może powodować niebezpieczne skoki poziomu glukozy we krwi. Dlatego tak ważne jest, by zwracać uwagę na tego typu połączenia, ponieważ układ trawienny w starszym wieku wymaga szczególnej troski, a ciężkie jedzenie może bardziej szkodzić niż pomagać. Kolejnym zestawieniem, którego należy unikać, jest owies z granolą przemysłową. Granole komercyjne często zawierają syrop kukurydziany, sztuczny słodzik, z którym organizm ma trudności w prawidłowym metabolizowaniu. Dodatkowo wiele takich mieszanek zawiera tłuszcze trans lub oleje uwodornione, które stanowią poważne zagrożenie dla zdrowia sercowo-naczyniowego, szczególnie u osób starszych. Spożywanie owsa wraz z takimi składnikami oznacza nadmierne przyjmowanie rafinowanych węglowodanów, co sprzyja insulinooporności i utrudnia kontrolę masy ciała. U osób cierpiących już na cukrzycę, nadciśnienie lub problemy sercowe, powszechne w starszym wieku, takie połączenie może pogarszać stan zdrowia.
Kolejnym problemem jest wysoka zawartość sodu w niektórych granolach przemysłowych, która przy regularnym spożywaniu może podnosić ciśnienie krwi. Dlatego zawsze warto dokładnie czytać etykiety i wybierać domowe lub naturalne wersje granoli, które dodadzą chrupkości owsu bez narażania zdrowia. Następnym połączeniem, którego należy unikać, jest owies ze słodzonym jogurtem. Choć jogurt jest doskonałym źródłem probiotyków i białka, jego komercyjne, słodzone wersje zawierają duże ilości cukru, często więcej niż napoje gazowane. To może prowadzić do niebezpiecznych skoków glukozy, szczególnie szkodliwych dla osób starszych. Dodatkowo dodany cukier może osłabiać korzystne działanie probiotyków, ograniczając ich pozytywny wpływ na zdrowie jelit. Połączenie cukrów z jogurtu i węglowodanów z owsa może przeciążać trzustkę, która z wiekiem pracuje mniej wydajnie. Wiele słodzonych jogurtów zawiera również barwniki, aromaty i stabilizatory, które mogą wywoływać alergie lub nadwrażliwości u osób starszych. Gęsta konsystencja powstająca przy połączeniu jogurtu z owsem może utrudniać trawienie i nasilać objawy u osób cierpiących na refluks lub wolne trawienie. Co więcej, nadmiar cukru sprzyja stanom zapalnym w organizmie, procesowi, który nasila się naturalnie wraz z wiekiem i jest powiązany z wieloma chorobami przewlekłymi. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym się dowiedzieć, które z tych szkodliwych połączeń spożywaliście, nie znając ich ryzyka? Napiszcie w komentarzach, która z niespodzianek najbardziej Was zaskoczyła. A teraz przejdźmy do 5 kombinacji, które naprawdę wzmacniają korzyści płynące z owsa i wspierają zdrowie. Pierwszą z nich jest owies z bananem. To duet idealny, szczególnie dla osób starszych. Banan jest cennym źródłem potasu, minerału kluczowego dla utrzymania prawidłowego ciśnienia krwi i zdrowego funkcjonowania serca. Połączenie banana z owsem dostarcza energii stopniowo i długotrwale, unikając nagłych skoków cukru we krwi. Dodatkowo rozpuszczalne włókna banana uzupełniają błonnik z owsa, wspierając zdrowie jelit i pomagając w kontroli cholesterolu. Dla osób starszych, które często cierpią na zaparcia, połączenie owsa z bananem jest szczególnie korzystne. Oba produkty są bogatym źródłem błonnika, który w naturalny sposób reguluje pracę jelit. Banan dostarcza także witaminy B6, niezbędnej dla prawidłowej pracy mózgu oraz utrzymania pamięci i koncentracji w dobrej kondycji.
Zawiera również tryptofan, aminokwas kluczowy w produkcji serotoniny, wspomagającej dobry nastrój i jakość snu, co ma ogromne znaczenie dla zdrowia w starszym wieku. Dzięki naturalnej słodyczy banana nie ma potrzeby dodawania sztucznych cukrów, co sprawia, że posiłek jest zdrowszy i smaczniejszy. Dodatkowo banan dostarcza magnezu, minerału ważnego dla zdrowia kości i mięśni, pomagającego zapobiegać skurczom i utrzymywać mocne kości. To bez wątpienia doskonały sposób, by rozpocząć dzień pełnym energii i witalności. Kolejnym zdrowym połączeniem jest owies z różnymi nasionami, takimi jak chia, siemię lniane czy słonecznik. Łącząc te składniki, zmieniamy nasze śniadanie w prawdziwą, naturalną aptekę, pełną niezbędnych składników odżywczych dla dobrego samopoczucia w starszym wieku. Nasiona są wyjątkowym źródłem kwasów tłuszczowych omega-3, zdrowych tłuszczów, które wspierają układ sercowo-naczyniowy i mózg. Dla osób zagrożonych chorobami serca czy pogorszeniem funkcji poznawczych to połączenie działa szczególnie ochronnie. Na przykład nasiona chia, chłonąc płyny, tworzą żel, który spowalnia wchłanianie cukru, pomagając utrzymać stabilny poziom glukozy we krwi przez dłuższy czas. Siemię lniane zawiera lignany, związki pomagające regulować hormony i mogące chronić przed niektórymi nowotworami. Z kolei pestki słonecznika dostarczają witaminy E, silnego antyoksydantu, który chroni komórki przed przedwczesnym starzeniem i wzmacnia odporność. Wspólnie z owsem dostarczają pełnowartościowego białka, błonnika wysokiej jakości oraz minerałów, takich jak cynk, magnez i żelazo. Mają też działanie sycące, co pomaga w kontroli wagi. U osób zmagających się z artretyzmem lub stanami zapalnymi stawów, kwasy omega-3 z tych nasion wspierają naturalne zmniejszanie stanów zapalnych. Dodana przez nie chrupiąca tekstura sprawia też, że posiłek jest smaczniejszy i bardziej urozmaicony. Trzecim polecanym połączeniem jest owies z cynamonem. Mieszanka znana od wieków i przynosząca wiele korzyści, szczególnie osobom starszym. Cynamon ma właściwości przeciwzapalne i może wspomagać kontrolę poziomu cukru we krwi. Dla osób z cukrzycą lub stanem przedcukrzycowym dodanie cynamonu do owsa może być skuteczną, naturalną metodą poprawy gospodarki glukozowej. Badania wskazują, że cynamon zwiększa wrażliwość na insulinę, ułatwiając organizmowi sprawniejsze przetwarzanie cukru. Ponadto zawiera silne antyoksydanty, które zwalczają wolne rodniki, przyspieszające starzenie się komórek i rozwój chorób przewlekłych.
Owies z cynamonem to nie tylko lepszy smak, ale również poprawa krążenia krwi, co jest niezwykle ważne dla osób starszych, często borykających się z problemami krążeniowymi. Cynamon ma też właściwości antybakteryjne i wzmacnia odporność, chroniąc przed infekcjami. U osób z problemami pamięci czy pogorszeniem funkcji poznawczych niektóre badania sugerują, że cynamon może działać neuroprotekcyjnie, wspomagając zdrowie mózgu. Jego aromat dodatkowo działa relaksująco, redukując stres i poprawiając ogólne samopoczucie. Aby w pełni korzystać z jego właściwości, zaleca się stosowanie cynamonu w laskach i ścieranie go tuż przed spożyciem, około pół łyżeczki na porcję owsa. Kolejne bardzo zdrowe połączenie to owies z kurkumą. Choć może wydawać się nietypowe, daje ono ogromne korzyści zdrowotne dla osób starszych. Kurkuma, znana również jako szafran indyjski, zawiera kurkuminę, związek o silnych właściwościach przeciwzapalnych, pomagający zwalczać przewlekłe procesy zapalne, tak częste w starszym wieku. To połączenie nie tylko odżywia, ale też działa jak naturalny środek łagodzący objawy artretyzmu, bólu stawów i innych stanów zapalnych. Kurkumina działa także jako antyoksydant chroniący mózg i zmniejszający ryzyko chorób neurodegeneracyjnych, takich jak Alzheimer. Kurkuma wspiera również trawienie i pracę wątroby, narządów szczególnie narażonych na osłabienie z wiekiem. Aby zwiększyć wchłanianie kurkuminy, warto dodać szczyptę czarnego pieprzu, gdyż zawarta w nim piperyna znacznie podnosi jej biodostępność. Złocisty kolor, jaki nadaje kurkuma, sprawia, że owsianka wygląda atrakcyjniej. Najlepiej zaczynać od małych ilości, około 1,4 łyżeczki i stopniowo je zwiększać. Ostatnim polecanym połączeniem jest owies z truskawkami. Smaczna opcja pełna antyoksydantów niezbędnych do zachowania zdrowia w starszym wieku. Truskawki są bogate w witaminę C, kluczową dla wzmocnienia odporności i poprawy wchłaniania żelaza, co zapobiega anemii. Połączenie truskawek z owsem daje posiłek naturalnie słodki, a jednocześnie chroniący komórki dzięki antyoksydantom, zwłaszcza antocyjanom nadającym czerwony kolor. Związki te wspierają serce i zmniejszają ryzyko chorób układu krążenia, głównej przyczyny zgonów wśród osób starszych. Antyoksydanty z truskawek pomagają też poprawiać pamięć i spowalniać starzenie się mózgu. Truskawki dostarczają również kwasu foliowego, ważnego dla zdrowia krwi i mózgu, a ich błonnik w połączeniu z błonnikiem owsa wspomaga trawienie i kontrolę wagi.
U osób z nadciśnieniem potas zawarty w truskawkach pomaga regulować ciśnienie krwi. Obecny w nich mangan wspiera mocne kości i zdrowy metabolizm. Świeżość i soczysta tekstura truskawek sprawiają też, że owsianka staje się bardziej apetyczna, co jest szczególnie cenne dla osób starszych, które czasami tracą apetyt. A teraz chciałbym się dowiedzieć, które z tych zdrowych połączeń chcielibyście wypróbować jako pierwsze. A jeśli znacie kogoś, kto mógłby skorzystać z tych informacji, udostępnijcie ten film, aby więcej osób mogło lepiej zadbać o swoje zdrowie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.